Cześć. Kawałek drewna, kawałek dębu znaleziony w lesie. Zabieram go ze sobą. Mam pomysł, żeby zrobić z tego mieszkanko, kryjówkę dla moich zbrojników, ancistrusów. Mam ich cztery. Może zamieszkają tutaj. Może się dochowam czterdziestu. Zobaczymy, ale spodobało mi się to. Zobaczycie później, co z tego zrobiłem. Wracam do tematu drewna w akwarium, dlatego że postanowiłem zrobić nową kryjówkę dla moich zbrojników. Do tego celu wykorzystam znaleziony w lesie kawałek dębu, który widzieliście przed chwilą. Zanim zobaczycie, co z tego wyjdzie, kilka słów na temat drewna przyniesionego z lasu z myślą o zastosowaniu w akwarium. Pamiętajcie, że najlepsze będą drewna twarde, na przykład dąb, buk, jesion. Unikajcie raczej brzozy czy wierzby. Są to zbyt miękkie drzewa i w akwarium posłużą znacznie krócej. Pamiętajcie też, że drewno musi być zdrowe, bez żadnych zmian chorobowych, bez próchnicy. Takie kawałki drewna nie nadają się do akwarium, choćby nie wiem jak piękny kształt miały i jak Wam się podobały. Będą się psuły i gniły, a woda zmieni się w jakąś tam czarną, śmierdzącą maź. No dobra, zobaczcie teraz, w jaki sposób można przygotować, czy w jaki sposób ja przygotowuję drewno do użycia w moim akwarium. A to jest właśnie zdobycz z lasu, przyniesiona już u mnie w domu. Jak widzicie, różnej wielkości, różnej średnicy, różnej długości. Kawałki dębu, jeden kawałek sosny. Ten sosnowy oczywiście na razie zostawię w spokoju, nic z nim nie będę robił. A tutaj chyba zajmę się w pierwszej kolejności tymi dwoma kawałkami na pierwszym planie, bo na jeden z nich mam już pomysł u siebie w akwarium, a drugi zrobię tak, może pomysł się pojawi w trakcie. Także bierzemy się za wiercenie. Kawałek gałęzi jest już przewiercony z dwóch stron. Oczywiście nie na wylot, żeby były dwie osobne kryjówki, czyli żeby z dwóch stron mogły ewentualnie no, wybrać sobie ryby, którą stronę wolą. Ponieważ jest to świeży kawałek dębu, ścięty około tydzień temu, jest to drewno mokre. Muszę chociaż trochę go podsuszyć, żeby po pierwsze lepiej i szybciej nasiąkał wodą w akwarium, po drugie mniej barwił wodę na taką lekką herbatkę, a po trzecie, żeby po prostu łatwiej było zdjąć z niego korę.
A więc do piekarnika. Tak na minimum trzy godziny. Może być dłużej, ale wiadomo, prąd za darmo nie jest. Temperatura, jaką ja nastawiam, to dwieście trzydzieści do dwieście pięćdziesiąt stopni i można iść z psem na długi spacer. O, na przykład z tym psem. Po wyjęciu z piekarnika i wystudzenia bierzemy się za okorowanie. Nie wkładajcie do akwarium drewna z korą, to nie jest dobry pomysł, nic z tego nie będzie. Ok, kory nie ma. Następny etap to mycie. Ja to robię w zmywarce. Oczywiście bez tabletki, samą wodą. Program na około siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu stopni temperatura. U mnie taki program trwa około dwie i pół godziny. Jesteśmy coraz bliżej celu. Odpowiedni kawałek drewna znaleziony, otwory wywiercone, chociaż trochę podsuszony, kora zdjęta, wymyty w zmywarce. Jest jeszcze tylko jeden mały problem. To drewno nie tonie. Trzeba je obciążyć. Nikt nie będzie czekał tych kilku miesięcy, żeby samoistnie zaczęło tonąć. Więc obciążamy je najlepiej płaskim kamieniem od spodu, tak żeby położyć na dnie ten kamień. No to kleimy. Ok, no to mamy sklejony korzeń, konar dębu z kamieniem, czyli kryjówka, ozdoba jest gotowa. Można ją umieścić w wybranym miejscu w akwarium. Ja to umieszczę akurat tutaj u siebie, między tymi dwoma roślinami i zobaczymy, jak to się spodoba rybom. No i gotowe. Jest u mnie w akwarium, zobaczcie, wygląda w ten sposób. Jest jeszcze jasne. Obok, po lewej jest stary kawałek dębu. Jest ciemny, prawie czarny. Ten jest jeszcze taki jasny, taki wyraźnie brązowy. Z czasem zrobi się oczywiście też czarny. No ale zobaczymy, jak się spodoba nowa kryjówka. Czy zostanie zaakceptowana. Będziemy obserwować.